Właśnie dobiliśmy dwa i pół tysiąca subskrybentów na naszym kanale. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo. Mamy co świętować. Z tej okazji otworzymy sobie pięć kopert, a w każdej z nich będzie znajdował się jeden boosterek o wartości dwudziestu złotych, pięćdziesięciu złotych, stu złotych, stu pięćdziesięciu złotych oraz chyba mój faworyt o wartości dwustu pięćdziesięciu złotych. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym przypomnieć wam o naszych mystery packach w edycji japońskiej oraz angielskiej. Dostępne są również ponownie w naszym sklepie internetowym, gdzie znaleźć możecie stare paczki typu vintage, jak i inne również wartościowe boosterki. Pierwsza edycja naszych Poké Mystery Packów wyprzedała się dosłownie w tydzień, więc gorąco was zachęcam do tego, abyście nie zwlekali z decyzją zakupu właśnie tych paczuszek. Więcej informacji, moi drodzy, znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Przyjrzyjmy się zatem, co znajduje się w naszych kolorowych kopertach. Moi drodzy, let's go! Na dobry początek mamy tutaj kopertę za dwie dyszki. Przyjrzyjmy się zatem, co znajduje się w środku. O, ciężko, ciężko ją otworzyć, naprawdę dobrze sklejona. Widać, że ktoś się postarał. A pierwszym boosterkiem, który znajduje się w środku, jest to dodatek Paldean Fates, czyli jednych z dodatków, który miał premierę parę miesięcy temu. Jest to dodatek, który jest odpowiednikiem Shining Fates z ery Sword and Shield, jak i Hidden Fates z ery Sun and Moon. Dobra, zobaczmy, co takiego może być tutaj zawarte. Chciałbym tylko przypomnieć, że kartą, główną chase kartą z tego setu jest Shiny Charizard, jak i macie Shiny Mew, Shiny Gardevoir oraz inne Pokemony typu Shiny. Mamy tutaj Pineco, Numel, Natu, Paldean Student, Nest Ball, Lanturn, Oinkologne, Scrafty, Ceruledge, Edge, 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 czy jakoś tak. Oraz naszą kartą typu Rare jest Houndstone jako karta Holo. Niestety pierwszy boosterek bez dropu, ale spokojnie, mamy jeszcze cztery kolejne koperty, więc wszystko może się zmienić. Następnie mamy kopertę z boosterkiem wartym pięćdziesiąt złotych, więc poprzeczka troszkę wyższa niż poprzednio. A w środku znajduje się dodatek Guardian Rising z ery Sun and Moon. Jest to dodatek, w którym macie zawarte piękne ilustracje Pokemonów typu Rainbow Rare, Więc bardzo bym się ucieszył, gdybyśmy dzisiaj wydropili właśnie jedną z takich fajniejszych kart. Kodzik! Przekładamy cztery karty i lecimy z tematem. Mamy kartę energii, Energy Lotto, Sableye, Marine, Pancham, Snorunt, Castform, Vanillite, Murkrow. Mamy Alolańskiego Vulpixa jako naszą kartę rare. I mamy hita w postaci Lycanroca G X. Drugi dodatek definitywnie bardziej oddał nam lepszym dropem niż dodatek Paldean Fates. Co prawda, może nie jest to ilustracja typu Rainbow Rare, ale nawet karty G X z tą taką przepiękną teksturką naprawdę robią robotę. Następnie mamy boosterek o wartości stu złotych, więc zobaczmy, co kryje się w środku. No, dajesz, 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 dajesz. A w środku znajduje się dodatek Hidden Fates. Dodatek, który znany jest z tego oto pięknego Lizardo Charizard S V czterdzieści dziewięć. Jest to najdroższa karta z tego setu. Oczywiście dodatek ten ma inne piękne ilustracje, nie tylko Charizard, również inne karty G X oraz karty pokroju Baby Shiny. Kodzik! Lecimy z tematem. Mamy kartę energii Pokemon Center Lady, Metapod, Charmeleon, Ekans, Cubone, Magikarp, Geodude, Clefairy. Mamy naszą kartę na slocie reverse, a kartą typu rare jest karta Giovanni's Exile. Nice! Kolejny booster, kolejny dropik. Moi drodzy, Poke Collectibles z wami właśnie tak oto świętuję. dwa i pół tysiąca subów, naprawdę jest to kolejny kamień milowy. Bardzo mnie to cieszy, że jest nas coraz więcej, również rozwijamy się, mamy breaki, które w chwili obecnej pojawiają się dwa, nawet trzy razy w tygodniu, a jest to dopiero początek. Takich akcji oczywiście nie byłoby bez waszego wsparcia i udziału w rozwój naszego kanału, za co jesteśmy wdzięczni każdej osobie z osobna. A my przyjrzyjmy się, co kryje się w boosterku wartym sto pięćdziesiąt złotych. Mamy tutaj taką piękną, czerwoną kopertę świecącą się jak Boltundowi jajca. Nie ma co przedłużać, zobaczmy, co znajduje się w środku. I mamy, moi drodzy, dodatek Shining Legends. Jest to dodatek wydany w dwa tysiące siedemnastym roku, a jedną z głównych chase card jest Mewtwo G X w formie Alt Art. Więc zobaczmy, czy będziemy mieli farta.
I nasz drop streak będzie wynosił w chwili obecnej trzy dropy pod rząd. Oczywiście kodzik dla Was i lecimy z tematem. Mamy kartę energii, Lily, Sophocles, Carnivine, Plusle, Torracat, Totodile, Buizel, Pikachu. Na naszym rewersie jest Yveltal, a naszą kartą na slocie Rare jest karta Zekroma Holo. Karty Holo są zaliczone w erze Sun and Moon, jak i w erze Sword and Shield jako dropy, więc można technicznie rzecz biorąc przyjąć to jako drop, no ale my nie będziemy się ekscytować takimi kartami. To nie jest era Wizard of the Coast, że karty holo były naprawdę doceniane i bardziej szanowane. A my, moi drodzy, przyjrzyjmy się ostatniej kopercie. Jednak zanim przyjrzymy się ostatniej kopercie, otwórzmy sobie jeszcze trzy paczuszki z dodatku sto pięćdziesiąt jeden. Dodatek sto pięćdziesiąt jeden w chwili obecnej eksplodował cenowo. E T B-ki latają po trzysta złotych wzwyż. Boosterki w chwili obecnej idą dokładnie tym samym śladem, którym szły, którym szedł dodatek Evolving Skies. Tak więc trafić Lizardo to jest oczywiście bardzo przyjem-, przyjemna sprawa, jak i no, inne karty pokroju Special Illustration Rare. Mamy tutaj Tentacool, Rattata, Squirtle, Lickitung, Leftovers, Persian, Muk, Marowak, Bill's Transfer oraz Vileplume Holo. Godpaki na tym kanale zostały chyba już wyciągnięte trzy albo cztery razy, z czego trzy razy mieliśmy Godpaka z Charizardem. Oczywiście to nie, nie były nasze dropy, tylko dropy naszych widzów na, e, na naszych opening, openingach oraz breakach. Mamy Fearow, kolejny Fearow, Rhydon oraz Dodrio. Widać, że sto pięćdziesiąt jeden jak zwykle potrafi nas popieścić, ale mamy jeszcze jedną szansę. Wszystko albo nic, moi drodzy. Grimer, Psyduck, Ekans, Cubone, Pidgeot, Omanyte, Tauros, Kakuna, Hitmonlee, a naszą kartą w slocie Holo, w slocie Holo, w slocie Rare jest Charizard G X, G X, E X. <laughs> Ach, szkoda, szkoda, że to zwykły E X, no ale lepszy zwykły E X niż karta Holo. No i jest to Lizardon, więc trzeba się cieszyć nawet i takim dropem. Krótkie ogłoszenie parafialne, możecie również gradować swoje karty w P S A, korzystając z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. A my przechodzimy do finalnej koperty, jakim jest boosterek o wartości dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ta, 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 ta. Mamy dodatek Team Up! Jest to dodatek, który jest w chwili obecnej chyba najbardziej doceniony, jeżeli chodzi o erę Sun and Moon. Możecie wydropić z tego boosterka między innymi karty Latiasa oraz Latiosa, Mimikyu czy Gengara oraz wiele, wiele innych. Jestem ciekaw, co znajduje się w środku i nigdy sam nie otwierałem dodatku Team Up, w szczególności na tym kanale, więc jest to nasz pierwszy raz. Miejmy nadzieję, że może coś fajnego jeszcze nam się wydropi. Jak nie, również nie będzie tragedii i są to boosterki, które były kupione troszkę po wyższych cenach, ale za to jestem pewny, że nie były ważone. Tak więc zaczynajmy. Mamy kartę energii Torracat, Jynx, Hitmonlee, Honedge, Pidgeotto, Nidoran, Cosmog, Magikarp. Mam Charmandera z piękną ilustracją jako karta reverse. Jeszcze te płomienie, które tutaj się nam odbijają. Ludzie, piękna, piękna sprawa. Więc zobaczmy, czy nam się przyszczęści, poszczęści, czy jednak zostaniemy z ręką w nocniku. Mamy Yveltala, również kolejnego Yveltala, również kartę Holo. No niestety, niestety nie był to Latias oraz Latios, nie był to Mimikyu z Gengarem, ale kolejny drop typu Holo. Dajcie znać na dole w sekcji komentarzy, jak podobał wam się dzisiejszy filmik i czy chcielibyście zobaczyć całą serię takich odcinków. A my, moi drodzy, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.